Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj kolejny filmik o pomidorkach. No bo kiedy nagrywać, <laughs> jak nie teraz, tak? Kiedy już te zbiory naprawdę zaczynają się konkretne. Chociaż dzisiaj u mnie pogoda nie sprzyja. Słuchajcie, bo od 2 dni potwornie u mnie wieje. Miota tym ogrodem, miota tymi pomidorami. Kilka woreczków mi ten wiatr przewrócił, ale wiecie, nie jest najgorzej, tak? No i jak widzicie, kolejny zbiór, oczywiście nie pierwszy, bo taki pierwszy konkretny to było 4,5 kg, jak Wam pokazywałam na takim za długim filmie też, tak. Oczywiście to nie był pierwszy zbiór, tak, to też nie jest drugi zbiór, bo pomiędzy tymi zbiorami oczywiście na świeżo pomidorki lądowały w śmietanie, na kanapce i tak dalej, i tak dalej. No ale jak widzicie, tego zaczyna być coraz więcej. No i dlatego chciałam Wam najpierw coś powiedzieć, w sumie to pokazać te pomidory, zanim powędrują do gara, zanim będę robiła z nich przetwory, zanim będę je suszyła i robiła sosy włoskie. Tak, bardzo lubimy sosy włoskie. Słuchajcie, to nic trudnego, po prostu trochę ziół, trochę czosnku, tak, robimy tak jak wiecie, przecier pomidorowy, znaczy przecier pomidorowy. Ja nie przecieram pomidorów, po prostu wszystko blenduję, przyprawiam, tak, dużo czosnku, dużo oregano, trochę bazylii i przyprawy, jakie kto lubi, no i mamy sos włoski. Może Wam, słuchajcie, nagram taki krótki filmik, jak ja robię ten sos włoski, ale dzisiaj, moi drodzy, no zobaczcie, <laughs> no jest tego trochę. Tu już ja nie będę tego ważyła, no bo to bez sensu. To jest, oj, na pewno jakieś 3-4 razy, jak nie lepiej, więcej niż było to ostatnim razem. Ten stół jest ogrodowy, słuchajcie, bardzo duży. No jak widzicie, może tak z daleka Wam pokażę. O, jeszcze parę ogóreczków, słuchajcie, zebrałam. Jeszcze będą z tej mojej uprawy workowej, tak. Kolejną cukinię tutaj mam, tą żółtą, widzicie? Także <laughs> chodźcie, jeszcze Wam pokażę, jak wyglądają na ten moment moje pomidory potargane wiatrem. Paliki powbijane do tych woreczków. Czy to się wszystko obaliło? No nie, moi drodzy, tak jak mówiłam. O, na wstępie, bo na brzegu ten woreczek mi się tutaj przewrócił wczoraj i dzisiaj położył się na tamtych pomidorkach, więc podwiązałam go tutaj, o, zobaczcie, tym sznurkiem i tak jak mówiłam, chyba zresztą też tak zrobię, bo te pomidory, jak widzicie, już dawno poprzerastały mi te paliki, nie?
No i ja jeszcze ich chyba nie będę ogławiała. Jeszcze dam im szansę, jeszcze coś tutaj wykombinuję, no bo, no słuchajcie, no szkoda też, słuchajcie, pomimo to, że ja tu zbieram dużo tych pomidorów, tak, bo taki, wiecie, konkretny już zbiór to będzie się dopiero szykował lub zbiory, to chciałam powiedzieć, że przez te upały też sporo tych pomidorków się no nie zapyliło też, tak, więc dlatego ja tutaj, zobaczcie, one to sobie rosną już na kilka pędów i myślę, że jeszcze jak nic ich nie trafi, to zdążą urosnąć i po prostu zwyczajnie dojrzeć. A tu jeszcze, moi drodzy, ja wam mówiłam, że ja wciągnę te arbuzy na dach w ostatnim filmie, tak? Jak byliśmy na spacerze po ogrodzie. No jeszcze nie wciągnęłam. Chyba, wiecie co, testuję ich wytrzymałość na tym wietrze, ale zobaczcie, trzymają się całkiem dobrze. <laughs> Skoro one się w tym kierunku, słuchajcie, jakby to powiedzieć, no, rosną, tak, to znakiem tego, że tutaj im jest no chyba dobrze rosnąć, dlatego że wiecie, dach jednak się nagrzewa, pomimo to, że mam jasny dach, więc rośliny kierują się tam, gdzie im po prostu no, jest lepiej, tak? Gdzie się po prostu no, nie gotują w tym słońcu przez te ostatnie upały. U nas było dzisiaj w nocy bardzo zimno, padało, natomiast idą kolejne upały, więc tak. Kochani, mogłabym pozbierać ich jeszcze więcej, bo sporo jest już wybarwionych, ale ja wolę, żeby one sobie dojrzewały w słoneczku, wtedy są o wiele lepsze, tak. Ten jest, no, olbrzymich rozmiarów i chyba sobie go zostawię na nasionka. Oczywiście resztę zjem, <laughs> tak, zjemy <laughs> u mnie w domu. O, zobaczcie, tu kolejny. No wieje, słuchajcie, wieje. Myślałam, że już o tej porze przestanie wiać, bo tak pogoda zapowiadała, ale widzę, że nie. No zobaczcie sami, o, teraz macie przykład. Chociaż to już, to i tak już nie ma takiego dużego wiatru, jak był. Także widzicie, jeszcze jest tutaj sporo takich pomidorków wybarwionych, ale dla mnie one jeszcze muszą powisieć. O, tutaj pokażę Wam od razu przy okazji, bo zobaczcie, tu mi złamał wiatr, tu się te worki tak pochyliły troszeczkę. Ten mi dwa razy leżał na tej naparstnicy, bo tutaj, wiecie, na tej skrzyni stał, o tutaj, na tym podwyższeniu i go już zestawiłam tutaj, więc już mi się nie przewraca.
A poza tym one wszystkie są, znaczy te worki wszystkie są mocno wysuszone przez wiatr, tak? Więc ja się biorę zaraz za podlewanie i za podwiązywanie papryk tam na daszku kuchni ogrodowej, no bo tam też, tam to jest przeciąg bardzo duży i poprzewracał. Też słuchajcie, zobaczcie, trzy skrzynki z tymi supertuniami. Ten wiatr zwalił mi wczoraj, trochę połamał, no trudno. Chociaż to wiecie, dosyć ciężkie skrzynki, dosyć stabilnie ustawione, ale to naprawdę bardzo mocno, mocno wczoraj i dzisiaj wieje, więc dzisiaj to tylko takie porywy, a wczoraj to cały dzień, słuchajcie, tak szarpało i miotało tym wszystkim. I jeszcze Wam, kochani, chcę powiedzieć, że ten zbiór, który widzicie na stole, dobra, może się wrócimy, słuchajcie, o, kaskada pomidorowa też, zobaczcie, tu też jest sporo takich, no już pomidor, o, jeszcze te chyba bym mogła jeszcze nawet zerwać, bo już są takie dosyć dojrzałe. O, nawet takie już robią się miękkawe. O, tam też pomidorek. Więc, moi drodzy, chciałam Wam powiedzieć, że ten właśnie zbiór, który tutaj widzicie, pochodzi głównie z tej mojej uprawy workowej, czyli spod chmurki, tak? W szklarni też troszeczkę zebrałam, ale głównie od samego początku ja zbieram na zewnątrz. Tak u mnie, tak słuchajcie, dziwnie. W szklarni pomidory zawsze trochę później mi dojrzewają. Natomiast ja taką uprawę w szklarni przeciągam bardzo długo, uprawiam do października. W zeszłym roku, słuchajcie, do grudnia. Do grudnia uprawiałam w szklarni pomidory. Jak ktoś śledzi moje filmy, ogląda, tak, no to wie o tym, że ja też troszeczkę dogrzewałam tą szklarnię sobie porą już zimową, tak, no bo to grudzień, to wiecie, i dni krótkie, ale naprawdę było jeszcze sporo pomidorków. Natomiast w tym roku, nie wiem, zobaczymy. Ja chyba raczej nie będę dogrzewała, bo jednak szklarnię chcę przeznaczyć na zimę dla kur, żeby one, wiecie, tam sobie no przebywały też, tak, będą miały raz, że cieplej, dwa, że wiecie, nawiozą mi tą glebę, zrobią pół roboty za mnie po prostu, <laughs> tak wam powiem. Ale jeszcze nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Egzotyki prawdopodobnie znowu zaniosę do pokoju zimowego, ale to jeszcze <laughs> daleka droga. Także, moi drodzy, jeszcze raz naprawdę zachęcam Was gorąco do uprawy pomidorów i nie tylko pomidorów, różnych warzyw w pojemnikach. W moim przypadku, jak widzicie, jest to w workach, tak? Bo no, po prostu worków Po ziemi ogrodowej miałam najwięcej. Ja też tam na jednym z filmów pokazuję, jak ja sadzę do worków, jak ja wywijam te worki, żeby one się nie rozpadały, żeby one no, były stabilne, tak. No i tak widzicie, no wiadomo, no zobaczcie, przy takiej wichurze to nawet w gruncie rośliny, no ten bananowiec jak przechylony jest. Zobaczcie na tego rycynusa, no kompletnie go położyło. O, budleja też taka, o, widzicie, powyginana. To wiecie, no to co tutaj narzekać na te worki, że tu no nic takiego się wielkiego no nie wydarzyło. No to już chyba naprawdę musiało być bardzo mocno wiać, także tak, no tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!